Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dzisiaj chciałam Wam tak króciutko opowiedzieć, jakie prace jeszcze należy wykonać teraz w kwietniu. Jeśli opryskujecie brzoskwinie na kędzierzawość liści, to jest to ostatni dzwonek, bo już zaczynają pąki puszczać, więc to już jest ostatni dzwonek, żeby to teraz zrobić. Pamiętajcie, że opryski robimy wtedy, gdy jest temperatura powyżej 5 stopni, tak żeby nie było przymrozku. Druga rzecz, nawożenie roślin. Ja, jak wiecie, w ogrodzie dużo stosuję gnojówek. Akurat tam podlałam gnojówką z pokrzyw z zeszłego roku truskawki. Oprócz tego nawożę tu później rabaty. Można oczywiście podlać trawnik, ale ja akurat tutaj kawałek trawnika nawoziłam. I nawozami sypkimi, obornikami nawożę rośliny tutaj w ogrodzie. Głównie nawożę rośliny kwaśnolubne, rośliny takie jak borówki, hortensje czy róże, obornikami nawożę lub dedykowane po prostu albo do róż, albo do powojników, dedykowane nawozy stosuję. Wertykulację robimy, ale wtedy, żeby nie było za sucho, ani żeby nie było za mokro. Ja uważam, że warto robić, bo zauważyłam w zeszłym roku, że wertykulację, gdy zrobiłam, to ta trawa po prostu nie wysychała tak bardzo. Więc myślę, że warto. Tutaj mi wschodzą tulipany, ale powiem Wam, że nie mam w tym roku jakoś dużo tych tulipanów i to, co kupiłam, to aż byłam w szoku, bo chyba są białe, a białych nie kupowałam. W kwietniu oczywiście jest to również dobry czas, żeby założyć nowy trawnik. Wtedy już będzie trochę ziemia obeschnięta, więc można spokojnie założyć trawnik. I później oczywiście pamiętać o podlewaniu takiego trawnika. Oczywiście przycinanie roślin, które wymagają cięcia. Jeśli będzie sucho, ja wszystkie tuje będę przycinać w takie kulki. Oprócz tego możemy robić nowe rabaty. Czeka mnie jeszcze przerabianie rabat, ale powiem Wam szczerze, że nie umiem się za to zabrać. Zabieram się za to jak pies do jeża. Tak sobie myślę, że że nawet chyba Wam nie pokazywałam tutaj moich ciemierników. Nie mam ich za dużo, bo mam tylko 3 sztuki. I tutaj jest trochę siewek, więc trochę się rozrosną. W kwietniu możemy sobie rozmnażać rośliny przez odkład. Ja właśnie lubię czy róże, czy hortensje, czy inne rośliny właśnie w ten sposób rozmnażać. Możemy również przez podział. Po prostu dzielimy rośliny i możemy posadzić, żeby ich mieć więcej w ogrodzie. Jest trawnik już skoszony raz. Teraz był nawożony. Akurat fajnie, bo popadało, ale u nas teraz prawie codziennie pada, więc u nas jest teraz problem. Jeszcze jakie prace wykonać? Ja tutaj będę robić obrzeże. Wysiewamy warzywa i ja wysiewam zawsze groch, rzodkiewkę, pietruszkę, koper. Będę z rozsady sadzić por. Cebulę posadziłam. Można też koper posiać. Jakie rośliny wysiewamy w warzywniku? Ja sobie zawsze sprawdzam z tyłu na opakowaniu. Tam zawsze jest napisany termin, kiedy można wysiać daną roślinę. Hartujemy rośliny, które mieliśmy w garażu, tak żeby przyzwyczajać rośliny do temperatur, które panują na zewnątrz. Jeśli mamy oczko wodne, to również oczyszczamy teraz właśnie oczko wodne. Możemy już przynieść rośliny do tego oczka. Tutaj zaczynają już u mnie wychodzić szafirki. Wszystko jakoś takie w tym roku jakieś takie spóźnione. Czosnki podsypałam popiołem, bo mamy kominek, więc taki nawóz jest bardzo dobry do podsypywania właśnie czosnków, truskawek. Także można sobie również popodsypywać. I jeszcze sporo pracy przede mną, bo muszę tamtą rabatę przerobić, popodsypywać tutaj korą, bo widać tutaj dużo, że brakuje. Takie miniaturki, ale widzę, że tutaj ślimaki już się wzięły za to. Tutaj tulipany i właśnie tutaj są białe, gdzie ja wiem, że nie kupowałam żadnych białych. Muszę tutaj też to wypielić, bo tutaj nie było włókniny i niestety tutaj jest mój wigwam zrobiony.
Tutaj są tulipany. Kupowałam takie, a są białe. Takie żółte bardziej bym powiedziała. Tutaj też trzeba to wypielić. Tutaj Wam pokażę. Tutaj rozplenica już zaczyna ładnie wypuszczać. Ona tu ma dosyć ciepło i bo tutaj jest strona południowa, więc ona mi tutaj zawsze szybciej wypuszcza niż gdzieś indziej. Tutaj Wam pokażę moje wysiewy. Tutaj w tych dwóch pojemniczkach mam sałaty. Widzę, że tam muszę podlać. To było nakrywane włókniną. Były to wysiewane, wszystko było wysiewane 11 marca. I cały czas tutaj stało na dworze. Było to przykryte tą włókniną. I super powschodziły właśnie sałaty. Także jestem bardzo zadowolona, bo na rabatach by mi nie wzeszły, a w domu już by były na tyle duże, że po prostu byłoby to za szybko. Tutaj wysiałam kosmosy i również bardzo fajnie się wysiały. Bardzo ładnie powschodziły. Także jestem zadowolona. Jedynie ostróżki dwa razy wysiewałam z różnych firm i nic nie wzeszło. Tutaj mam orlaje, nie wiem, czy tam zobaczycie. Tutaj wysiewałam orlaje i ostróżki. I tutaj kilka orlai jest. W domu mam wysianą orlaję i ona bardzo ładnie rośnie. A tutaj widzę, że tylko kilka sztuk. Tutaj miałam pomidorka i ja to tak na próbę posiałam, żeby zobaczyć, jak to będzie. Pomidorki tam wzeszły dwa. Właśnie tego 11 marca, jak ja to wysiewałam i to wyniosłam tutaj na zewnątrz, było minus 10, ale zależało mi na tym, żeby sprawdzić, czy w ogóle coś z tego będzie i dlatego wysiałam i pomidorki, i ogórki, żeby sprawdzić. I pomidorki 2 tygodnie temu wzeszły tutaj, ale ostatnio było minus 6 i one zmarzły. Po prostu były tam dwa pomidorki i zmarzły, ale widzę, że jeszcze jeden tam wschodzi, jedna sztuka i może coś tam będzie jeszcze. Myślę, że jeden pomidorek tutaj będzie z tych wysiewów, bo tamte dwa po prostu zmarzły. I tutaj mam kosmosy. Pięknie już właściwie nadawają się do Posadzenia do ogrodu. Wysadzę chyba je do ogrodu i przykryję je butelką. I tutaj wysiałam naparstnicę i również się wysiały. Aż tutaj za mocno podlałam i po prostu te siewki trochę tam zniszczyłam, ale ogólnie jestem zadowolona z tej metody. Ostróżki, nie wiem, coś tu tak jakby wychodziło, jakieś dwie sztuki, ale nie widzę, żeby tam coś było, więc raczej nic. No dam szansę, zobaczymy, czy coś z tego będzie. No i tam miałam w tej dużej skrzyni, tam miałam orlaje i tam mi nic nie wzeszło. I ostróżki bodajże. Muszę to tam też podlać, bo widzę, że to tu sucho ma. Za dziś dziękuję i do następnego razu.